Witanski dziś, zgodnie z panującymi trendami na fejsie i YouTubie, będę nagrywał piękne borowiki. Mam nawet, jak każdy szanujący się youtuber, piękny koszyczek. Będzie każdy grzybek elegancko pokazany, wyrwany z należytym ceremoniałem, to znaczy, że będzie wykręcony, będzie każda dziurka na nagraniu pokazana, jak jest zatkana, nie będzie tego obleśnego wiadra i takie tam i w ogóle i w szczególe same piękne borowiczki. Dlatego też zgodnie ze sztuką i z ceremoniałem przyjechałem bladym świtem. <laughs> A tak zgodnie z prawdą to żona ma najlepsza żon straciła moc przerobową. Na prawdziwki już nie nadąża suszarka suszyć. Nie ma palników do gotowania, do marynowania i dostałem kategoryczny zakaz przynoszenia prawdziwków. Jak przyniosę prawdziwków, to wylecę z nimi na zbity ryj, a w najlepszym wypadku sam będę je obierał i przetwarzał <laughs> tak, że mi więcej nie trzeba było, ale żeby bakcyla grzybowego odbić, bo prawdziwki naprawdę mi się przyjadły, jest ich w tyle w tym roku. Już ze 4 lata nie było takiego wysypu, jak teraz był przez te ostatnie dni. I dlatego dziś ruszam na rydze, moje ulubione rydzy, nigdy za dużo, także lecę na rydzochy. Lecim. Będzie nagrywane wszystko fajnie, dopóki <laughs> nie usłyszę konkurencji i nie zacznę się znajdować, także w ogóle zapomnę o tym, że nagrywam. Także lecim. W poszukiwaniu rydzy dobra wskazówka to, jak ktoś ciął, to na pewno są gdzieś takie małe, których nie widział. I tu mamy pierwszego. O, jeszcze nadepnął. Falstart, ale i tak go wezmę. Może coś się wytnie. <laughs> Nie no, świruję z gnilus. Lecim dalej. Ale jest. Zgodnie z tym, co powiedziałem przed chwilą. Tu były, a tu rośnie. Ślicznusi, malusi. Jak od razu się wytnie, to będzie luks, czy nie? <laughs> Ale tak czy owak <laughs> jest. Jest sam on. Tram, pięknie. Pięknie, nie może nie pięknie, ale jest dobrze. Lecim dalej. Później pewnie nie będzie nagrywane, tylko cięte. <laughs> Nie no, uwielbiam taki widok, te rudzielce, <laughs> które rosną fajnie w tych mchach. W ogóle fajnie jest na tej miejscówce to, że widać nawet takie maluszki elegancko, ale też tak jak w takich momentach jestem pełen podziwu dla tych, którzy gdzieś tam oglądam te ich na YouTube wyprawy grzybowe.
Jestem pełen podziwu dla tych ich cierpliwości, że mają czas nagrać, opowiedzieć, pokazać to wszystko gdzieś tam. Bo ja jak gdzieś to leję, jak już są, to lecę, zbieram. A jak gdzieś w ogóle konkurencję słychać, to wary sklejone i ogień na tłoki. <laughs> Lecimy się, zapowiada ciekawie, zobaczymy, jak będzie. A co tu za wstydziuch siedzi? Uuu, siedź, siedź tu, bidulku. <laughs> Już robaczki zjadły. <laughs> To chyba taka moja ulubiona rozmiarówka. Są już duże, ale nie przyrośnięte. Jest robak. Nie ma. Ten maluszek, ale tu się nie zostawia takich, bo to taki deptak jest ryzowy. Ludzi tu jest dużo. Pępków jest oporowo, ale pępków nie zbieramy, nie, aż tak się nie upokorzymy. Pomiędzy pępusiami rudziel. Dobrze, dobrze. O, aż takie trochę do przesady maluszki, ale <laughs> dobrze, dobrze jest. Będą rydziki. <laughs> Nie no, fajnie jest, siedzą pomiędzy tymi pępuchami te rudzielce. Całkiem tak ciekawie. Dobra, biorę się za zbierania, nie. Tu będę miał parcie na jakieś nagrania, nie wiadomo jakie. Zbieramy. Tu nawet miejscówę pokażę, bo <laughs> lata mi ona. To jest taki deptak, że szok. Tu chodzi 1000 ludzi dziennie. I tu kolejny dowód na to, co mówiłem na początku. Ktoś ściął, <laughs> ale zostały i dla nas ślicznotki. <laughs> Elegancko. O, tu jest większy taki. Chyba ten największy dzisiaj. <laughs> Elegancja Francja. Lecim. Te z tego mchu chyba najbardziej lubione, takie fajne. <laughs> Fajniusie. Fajniusie, ślicznusie. <laughs> Nie, zatkam na wizji, żeby było nie, że później przytę. Wszystko zgodnie z ceremoniałem. Zaraz będę nagrywał przejścia moje, jak ładnie mi szło. Świetne są. <laughs> Świetniutkie. Tylko szkoda, że to miejsce takie popularne jest. O, poszła czapka. <laughs> Ale to nic. Po południu jest fajnie, bo się chodzi powoli, bez wyścigów. Się znajduje to, co poranna zmiana nie znalazła.
Tu z daleka mruga już. Talar taki, że oho, ho, ho. Ale <laughs> jest. Jest. Jest i fest. Tu <laughs> muchomory. Gdzieś chyba taki standardowy suchar, że to grzyby dla teściowej. Nie wiem, co ludzie w teściowych mają. Ja akurat swoją lubię bardzo. Jestem dozgonnie jej wdzięczny, bo ona mi taką fajną żonę przywiozła ze szpitala, że ho, ho. Uhuhu. A tu lecimy dalej. Teraz tam. Tam pamiętajcie, za tym drzewem trzeba skręcić. Tam jest moja tajna miejscówka, po której chodzi tylko 100 innych osób dziennie. Tu ciekawostka, którą nagram, rydzowa, bo ja na nie to mówię quasimodo, ale one mają spody takie właśnie, czapki mają białe, nie wiem jak to na ten. I nie wiem dlaczego, czy to jakaś jest ich choroba, czy jakiś pasożyt, czy coś, ale no, one centralnie to jest ten rydz normalnie. Jak ten, jak trzeba, nie ma, że one jakie są <laughs> trójaki, bo je zbiera się od lat i normalnie rydzuchy. Ten akurat robaczywy, ale jest rydzuch. Jak trzeba. Jak ktoś wie, <laughs> to może się wypowiedzieć w tym temacie. Dlaczego to tak i czemu to tak. <laughs> Z góry dzięki za wiedzę. Teraz się ściąłem, że babola walę od samego początku, bo powinienem mieć ustawiony tryb filmowy. Takie najazdy na rydze <laughs> i kosić, ale nie jest źle jak na razie. Tu jakie ładne rosną, to masakra. I talary małe i duże. Szok. Prawdziwko, bo jak żyję, to nie widziałem tu prawdziwka <laughs> w tym miejscu. Taki wysyp w tym roku, ale nawet nie zaryzykuję krojenia go. Niech sobie rośnie. Tu niektórzy je w spokoju do końca swych <laughs> dni. <laughs> Uhuhu. Pytanie do znawców tematu lepszych ode mnie, co to za rodzaj jest, bo czapki blade, ale przecina się je rydzysko na 100%. <laughs> Także no. Takie lubię grubasy. Uhuhu. Tam jeszcze takie widać dwa. <laughs> Brawo ja. Tadam. Jest rekord dnia, ale to nie ten. To tylko ten kaban. I to jest dopiero pierwszy taki Duży, który dziś znalazłem, co by drogą dedukcji można było wywnioskować, że one dopiero tak się zaczynają na ten sito. Sito. Oczywiście. Kto był w wojsku, to wie, że się nie zostawia świadków. Ciach, ciach, ciach. I elegancko. <laughs> Nie no, <laughs> jak to się mówi po podlaskiemu, podoba się to, podoba się to dla mnie. Rydze są the best. Nie wszystkie, bo są i robaczuchy, ale zaraz je tu przetestujemy. <laughs> Są ten, no i jak na porę, o której ja wystartowałem, jest pod pełen kosza, to jest dycha bodajże. <laughs> Kurwa, mistrz, brawo ja. Tu jak się przemaskowali, wyłazić mnie z tej trawy. <laughs> Jaka banda siedzi. Uhuhuhu. Ciach, ciach. Tak się kaszla. <laughs> Ale fajnie, fajnie, fajnie. Tu rosną, jakby ktoś szukał miejscowy, to tu są najlepsze. Teraz nagranie i ujęcie, na jakie czekałem. Na tle zachodzącego słońca. Klangor żurawi, tylko było ich więcej, dwa widać, a tam poleciał klucz żurawi. Tu pełen kosz rydzy. <laughs> Ale ogólnie fajny ten, fajna wyprawa, ile? Niecałe 2 godzinki latałem. Nawet na ten, ale to było takie zbieranie, że bez pośpiechu, powoli, tu, tam, tu pogadałem, tu coś nagrałem, tu coś obciąłem, tu spojrzałem, tu zajrzałem. Do domu wrócę, pewnie. Ochrzan <laughs> będzie, ale to taki z uśmiechem, taki, bo żona ma najlepsza, że on wie, że w Podlaskim gości się przyjmuje, to obowiązkowo musi być bimberek i marynowane rydzyki. To nie te klimaty, że whisky i różne tam pierdolety, krewety i inne srety, ale tak czy owak wyprawa udana, rydzyki naprawdę mega giga lux. <laughs> Do następnej wyprawy. Narciarz!